Księga Wyjścia. Woda ze skały. Cała społeczność Izraela wyruszyła z pustyni Sin, by odbyć kolejne etapy wędrówki według woli Pana. Rozbili obóz w Refidim, lecz nie było tam wody, aby lud mógł się napić. Wszczęli więc spór z Mojżeszem, mówiąc: dajcie nam wody, chce nam się pić. Mojżesz bronił się: dlaczego kłócicie się ze mną? Czemu wystawiacie Pana na próbę? Lud omdlewał z pragnienia, zaczął więc czynić wyrzuty Mojżeszowi. Do czego to podobne? Czy po to wywiodłeś nas z Egiptu, żebyśmy poginęli? Żeby nasze dzieci i nasze trzody poumierały z pragnienia? Mojżesz wołał więc do Pana. Co mam uczynić z tym ludem? Jeszcze trochę, a mnie ukamieniują. Pan rzekł do Mojżesza: wystąp przed lud, przywołaj do siebie starszyznę Izraela, weź do ręki laskę, którą uderzyłeś wody Nilu i ruszaj. Oto ja stanę przed tobą na skale na górze Horeb. Gdy uderzysz w skałę, wypłynie z niej woda i lud zaspokoi pragnienie. Mojżesz zrobił tak na oczach starszyzny Izraela. Miejsce to nazwano Massa i Meriba z powodu kłótni, jaką wszczęli Izraelici oraz dlatego, że wystawili Pana na próbę, mówiąc: czy aby na pewno Pan jest wśród nas? Izraelici mają trudności z wyciągnięciem właściwych wniosków z poprzednich doświadczeń. Zamiast w trudnościach zaufać Bogu, nadal buntują się, narzekają i szemrzą przeciwko Niemu i Mojżeszowi. Wydarzenie to stało się wręcz symbolem nieposłuszeństwa Izraela wobec swojego Boga i podobne postawy będą się powtarzać w przyszłości. Mimo to Bóg lituje się nad ludem wybranym i objawia swoją potęgę, aby doprowadzić Izraelitów do wiary. Dla Pawła Apostoła, który po wiekach nawiązał do tego wydarzenia, woda wyprowadzona ze skały była przykładem duchowego napoju. Skałę natomiast utożsamił z Chrystusem, który jest źródłem żywej wody.